Może tylko parę słów o tym, jak wygląda u nas terapia i jakie są techniki uczenia. Jeżeli Państwo znowu tematem będą bardziej zainteresowani, odsyłam do platformy, do naszej strony internetowej. Tylko wspomnę, że terapia, którą stosujemy w I W R D, opiera się na technikach uczenia i metodach, których skuteczność została oparta badaniami, poparta badaniami naukowymi. Nie ma możliwości, żeby w naszej placówce wykorzystywać takie techniki, których skuteczność nie jest poparta takimi modelami terapii, modelami badań, które są rzeczywiście efektywne i skuteczne. Nie eksperymentujemy nigdy na dzieciach w I W R D i to jest taka nasza maksyma. Jeśli nie ma solidnych badań naukowych, to takich metod nie stosujemy. I stosujemy w swojej pracy między innymi metody wyodrębnionych prób, uczenie incydentalne, metodę skryptów i ich wycofywania, plany aktywności i wideomodelowanie. Model terapii indywidualnej w I W R D wygląda w ten sposób, że jeden terapeuta jest odpowiedzialny za program indywidualny jednego dziecka, ale to nie oznacza, że z tym jednym dzieckiem pracuje non-stop. Dzieci pracują co czterdzieści pięć minut z innym terapeutą po to, żeby uniknąć takiego uzależnienia od jednej osoby i żeby dzieci nabywały umiejętności generalizacji, czyli właśnie takiej pracy z, z innymi osobami. I to, co jest bardzo ważne, rodzice są członkami naszego zespołu terapeutycznego, to oni ostatecznie podpisują wszystkie pojedyncze programy edukacyjne, to oni decydują o tym, czy dany program jest wprowadzany do, do planu pracy, czy nie. No i również wspieramy ich w tym, żeby wprowadzali ten program do pracy w domu. Przyjeżdżamy do domu i pokazujemy również w naszej placówce, jak dany program powinien wyglądać. Co bardzo ważne, każdy program edukacyjny jest rozbity na sfery, o tym będzie już mówiła moja koleżanka, pokażę, jak to wygląda w przypadku jednego z dzieci, które ukończyło już terapię u nas, ale mogę Państwa zapewnić, że przez te piętnaście lat mieliśmy siedemdziesięciu dwóch uczniów w bardzo intensywnej terapii, żadne z nich nie miało powtórzonego programu, nie ma dwóch identycznych programów. To nie oznacza, że nie uczymy tych samych rzeczy. To oznacza, że w odniesieniu do jednej sfery możemy stosować inne techniki uczenia, inne systemy motywacyjne i uczyć na innych materiałach. Także to jest bardzo ważne, żeby rzeczywiście wszystko było skrojone na miarę i dostosowane do potrzeb i możliwości dziecka.
Co jest bardzo ważne, w tym modelu nie ma możliwości pracy bez superwizji. To superwizor przychodzi na początku, pokazuje, jak wykonywać dane zadania, jak pracować z dzieckiem, jak go uczyć um, i uczy, jak zbierać dane, jak je nanosić na wykresy i uczy, jak te dane analizować. Czyli to nie jest tak, że my przypuszczamy, że dziecko coś dobrze zrobiło. My o tym jesteśmy przekonani, bo to pokazują obiektywnie zbierane dane raz w tygodniu. I teraz przekażę głos mojej koleżance Ewie Budzińskiej, która już dokładnie opisze badania i jak ten model, o którym Państwu mówiłam, wpłynął na efektywność prowadzonych naszych oddziaływań. Przekazuję głos Tobie, Ewo.
Dziękuję. Bardzo dziękuję. Przedstawione przez nas wyniki są częścią większych badań porównujących skuteczność stosowanej analizy zachowania i terapii eklektycznej. Wyniki całościowych tych badań są nadal liczone i już mamy nadzieję, że niedługo będą przedstawione dla Państwa w formie artykułu. Mimo tego, że przeprowadzano bardzo wiele badań nad skutecznością stosowanej analizy w terapii osób z autyzmem, to te badania, o których części chcę Państwu dziś powiedzieć, są pierwszymi takimi badaniami dotyczącemu, dotyczących skuteczności modelu doktor Krantz i McClanahan, a także pierwszymi takimi badaniami prowadzonymi w Polsce. Wzięło w nich udział szesnaścioro dzieci z diagnozą autyzmu i wszystkie te dzieci w momencie rozpoczęcia badań nie przekraczały piątego roku życia. Tak jak powiedziała doktor Budzińska, zgodnie z zasadami, które obowiązują w Instytucie Wspomagania Rozwoju Dziecka, dzieci uczestniczyły w cztery i pół godziny terapii dziennie w przedszkolu, a także realizowały program domowy w wymiarze dwóch do czterech godzin już ze swoimi rodzicami. Nasze badanie polegało na tym, że sprawdzaliśmy poziom funkcjonowania każdego z uczestników przed rozpoczęciem terapii i po czternastu miesiącach jej trwania w takim wymiarze, w jakim przed chwilą powiedziałam. Stosowaliśmy do tego P E P R i skalę Winelanda. No i zobaczmy, jakie uzyskaliśmy wyniki. Widzą je Państwo w tej być może zawile wyglądającej tabelce. Są to średnie wyniki uzyskane przez uczestników dotyczące poziomu funkcjonowania intelektualnego mierzonego właśnie przez P E P R, a także zachowań adaptacyjnych mierzonych skalą Winelanda. W Winelandzie mamy wynik ogólny, to, ta, to ten podświetlony w tej chwili wiersz, a także wynik z każdych trzech podskal, który ta, które ta skala mierzy.
Widzą teraz Państwo przed sobą wyniki uzyskane przez grupę badanych dzieci przed rozpoczęciem terapii i po czternastu miesiącach. To te zaznaczone. O, widzę tutaj, że Pani zadała pytanie, więcej było chłopców w naszej grupie. I to, co nas bardzo cieszy i to, co pokazały wyniki, to w każdym mierzonym teście zaobserwowaliśmy różnicę, a więc poziom funkcjonowania i każda z tych różnic była istotna statystycznie. Widzimy, że największą poprawę uczestnicy poczynili w poziomie funkcjonowania intelektualnego, bo było to ponad dwadzieścia pięć punktów. Natomiast jeżeli chodzi o Winelanda, to największą poprawę tutaj obserwujemy w tej skali komunikacji, a najmniejszą socjalizacji. Na poprzednim slajdzie widzieli Państwo zmiany dla całej grupy jako takiej, natomiast tutaj na tym slajdzie widzą już Państwo wyniki poszczególnych uczestników jako takich. U wszystkich badanych dzieci zaobserwowano poprawę funkcjonowania intelektualnego i to możemy zaobserwować na tym niebieskim wykresie. Każdy słupek to wynik jednego z naszych uczestników. U piętnaściorga dzieci nastąpiła również poprawa w obrębie zachowań adaptacyjnych, a to z kolei wykres zielony. Najważniejszym wnioskiem z naszego badania, potwierdzającym wyniki wielu poprzednich badań, jest to, że stosowana analiza zachowania rzeczywiście jest skuteczną metodą pracy z dziećmi z autyzmem. I tak jak powiedziała doktor Budzińska, my będąc terapeutami nie mamy na dzieciach eksperymentować, nie mamy sprawdzać, ale chcemy stosować rzeczywiście tą terapię, która umożliwi na rozwijanie ich sfer deficytowych. I wiemy teraz, że w przypadku osób z autyzmem jest to rzeczywiście stosowana analiza zachowania. Aby bliżej pokazać Państwu, jak ona wygląda, więc jak wygląda terapia, chciałabym bardzo pokrótce przedstawić analizę przypadku jednego z uczestników naszego badania. Uczestnik ten posiadał diagnozę postawioną przez niezależnych psychologów w oparciu o I C D dziesięć i była to oczywiście diagnoza autyzmu. Zaobserwowaliśmy zaburzenia w obrębie zachowań społecznych i werbalnych, a ponadto liczne zachowania stereotypowe, buntownicze, agresywne i autoagresywne. Tak jak już wspomniałam, przed rozpoczęciem terapii przeprowadzony został P E P R i wtedy, kiedy wiek życia dziecka wynosił dwa lata i dziesięć miesięcy, to jego poziom funkcjonowania intelektualnego wynosił rok i dziesięć, i dwa miesiące, przepraszam.
I w tym momencie rozpoczęliśmy prowadzenie terapii i oczywiście rozpoczęliśmy od stworzenia odpowiedniego systemu motywacyjnego, który pozwolił nam zarówno na, na początku nawiązanie współpracy z uczniem, a następnie naukę nowych umiejętności. Naukę tych nowych umiejętności rozpoczęliśmy od tych najbardziej podstawowych i na ich bazie w oparciu o rozwój dziecka, o tempo uczenia, uczyliśmy coraz to bardziej zaawansowanych programów. Również tak szybko, jak było to możliwe, wprowadziliśmy naszego ucznia do grupy i na początku było to dosłownie kilka poleceń, ale ten czas stopniowo wydłużał się. No i tak jak już Państwo doskonale wiecie, realizowany był też program domowy. Jak się okazało, po sześciu miesiącach uczeń miał aż czterdzieści sześć programów edukacyjnych rozwijających bardzo wiele sfer. Znalazły się w nich między innymi imitacja werbalna, mowa czynna czy bierna, plany aktywności, o których dużo więcej będziemy mieli jeszcze dzisiaj okazję usłyszeć, a także samoobsługa, grafomotoryka czy umiejętności społeczne. Niestety niemożliwe jest teraz przedstawieniu Państwu wszystkich dokładnie programów, jakie były realizowane przez ucznia, ale w skład tych uczących mowę czynną wchodziły między innymi programy uczące próśb, nazywania przedmiotów i obiektów, odpowiadania na pytania czy zadawania pytań, a także umiejętności konwersacji. Ponieważ mówimy tutaj o bardzo małym dziecku, rozwijana była też umiejętność spędzania czasu wolnego. Dobrze wiemy, że małe dzieci właśnie w ten sposób spędzają większość swojego czasu wolnego, a jest to też sfera deficytowa w przypadku uczniów z autyzmem. Dlatego też uczyliśmy zabawy zabawkami, puzzlami i klockami, gry na tablecie, bo przecież w dzisiejszych czasach wszystkie dzieci muszą to umieć, czytania książek, a także gry planszowych, gier planszowych na początku z terapeutą, a następnie z rówieśnikami. Po czternastu miesiącach bardzo intensywnej terapii opartej o zasady stosowanej analizy zachowania ponownie wykonaliśmy P E P R i okazało się, że wiek życia i wiek rozwojowy jest dokładnie taki sam i wynosił w tamtym momencie cztery lata i jeden miesiąc. Na wykresie widzimy, jak znaczną poprawę poczynił uczeń w obrębie poziomu funkcjonowania intelektualnego, bo były to aż pięćdziesiąt trzy punkty. Poprawę zaobserwowaliśmy również we wszystkich skalach, podskalach mierzonych skalą Winelanda, a największa różnica widoczna była w tej podskali komunikacji.
Po upływie tych czternastu miesięcy, miesięcy postanowiliśmy zrobić taki mały eksperyment, ponieważ tak jak na początku bardzo silnie musieliśmy rozwijać mowę czynną u naszego ucznia, tak po pewnym czasie musieliśmy go uczyć, że wtedy, kiedy mówi nauczyciel, wtedy, kiedy mówi rówieśnik, to trzeba być cichutko i słuchać i nie można cały czas mówić i inicjować, no bo tak funkcjonuje przedszkole. No i to, co zrobiliśmy, to wzięliśmy naszego uczestnika badania do grupy dzieci prawidłowo rozwijających się i porównaliśmy liczbę spontanicznych interakcji tegoż uczestnika, zarówno do osób dorosłej, jak i rówieśnika, z liczbą takich spontanicznych interakcji, które prezentuje prawidłowo rozwijająca się, przeciętnie rozwijająca się dziewczynka i chłopiec. I okazało się, że nasz uczeń z autyzmem miał znacznie więcej takich spontanicznych interakcji niż dzieci prawidłowo rozwijające się. Tak jak wspomniałam przed chwilą, nasze badania przede wszystkim pokazują, że stosowana analiza zachowania jest tą skuteczną, udowodnioną naukową metodą w przypadku dzieci z autyzmem. Jest to dla nas, jako dla specjalistów, bardzo ważna informacja, ponieważ, ponieważ pamiętać musimy, że każde dziecko ma prawo do efektywnej, a co za tym idzie, udokumentowanej badaniami naukowymi terapii. I tylko dzięki takiej właśnie właściwej, skutecznej pomocy może ono nabyć przy naszej pomocy umiejętności koniecznych do samodzielnego życia. I naszą rolą jako specjalistów jest organizowanie odpowiedniej terapii, tak jakby, tak aby w najlepszy sposób naszym uczniom pomóc. Na koniec naszej prezentacji chciałybyśmy jeszcze przedstawić krótki film, który w ogromnym skrócie pokaże, jak wygląda terapia. Bardzo proszę o włączenie filmu pierwszego. Dziękuję.
Terapia oparta jest na, oparta jest na metodzie behawioralnej, której wysoka skuteczność jest udowodniona solidnymi badaniami naukowymi. Każdy obszar deficytowy u dziecka jest rozpisywany na drobne kroki do nauczania. Dziecko zdobywa jedną umiejętność i na bazie tego budowany jest kolejny etap nauki. Na przykład uczy się opisywać przedmiot najpierw jednym zdaniem, potem dwoma, trzema zdaniami. Na końcowym etapie potrafi opisywać dowolny przedmiot w minimum dwóch, trzech zdaniach.
Dla każdego dziecka przygotowujemy indywidualny program edukacyjno-terapeutyczny, pomoce i narzędzia, które są potrzebne do pracy. Na początku rozpoczynamy od nauki z jednym terapeutą, ale szybko wprowadzamy inne dzieci, aby nasi uczniowie nauczyli się generalizować nabyte umiejętności.
To jest program, który dziecko realizuje w ciągu jednego dnia. Średnio zawiera on około pięćdziesięciu programów edukacyjnych. Programy są przeplatane krótkimi przerwami, podczas których dzieci bawią się, grają, same lub w grupie.
Instytut współpracuje z trójmiejskimi uczelniami i w ramach choćby współpracy z Politechniką Gdańską tworzone są programy i aplikacje na tablety, które potem wykorzystujemy w pracy z dziećmi z autyzmem, jak na przykład plany aktywności na tabletach. Dla studentów są to prace dyplomowe, ale jednocześnie wiemy, że mają wielką satysfakcję, że ich praca może służyć dzieciom niepełnosprawnym. A dla nas i dla naszych dzieci jest to bardzo atrakcyjne narzędzie do, do pracy, do nauki.
Postępy dziecka są na bieżąco monitorowane. Raz w tygodniu dane nanoszone do dokumentacji i na wykresy. W podobny sposób mierzone są efekty pracy rodzica z dzieckiem w domu.